Hej. Idąc za ciosem w nagrywaniu ulubieńców, postanowiłam Wam od razu nagrać ulubieńców roku 2015. I trochę tych kosmetyków może jest. Kolorówki na pewno jest więcej niż pielęgnacji, dlatego podzielę Wam to na dwie części. I są to kosmetyki, które wybrałam, naprawdę takie, które mnie zaskoczyły, które spowodowały, że na pewno kupię je ponownie, którym ufam, które lubię, które się u mnie sprawdziły, które mam od dawna i które katowałam po prostu na maksa. I zacznę od pędzla, który jest brudny, bo go dzisiaj też używałam. Pędzel do różu Maestro 147, pędzel roku, po prostu nie schodzi, ja go myję i od nowa, myję i od nowa, myję i od nowa i tak ciągle, po prostu cały czas go używam. Przefantastyczny, on nadaje się typowo, jak dla mnie, albo właśnie do konturowania, jeżeli macie trochę większą twarz, albo do różu, bo on jest bardzo mięciutki i taki bardzo, bardzo delikatny, więc nim nie zrobicie sobie plamy żadnym różem, bardzo delikatnie rozblendujecie, zrobicie taką chmurkę różu. Ogólnie powiem Wam, że nie wiem dlaczego, ale mój aparat, może pod wpływem tych lamp, nie wiem dlaczego, że Wy bardzo rzadko widzicie róż na moich policzkach, a widzicie mocny bronzer. Natomiast jeżeli jak ja widzę się w lustrze, to ja widzę mocniejszy róż niż bronzer, więc tak jakby trochę odwrotnie. Tak samo pomadkę, którą w tej chwili Wy widzicie jako bordową, ona jest bardziej fioletowa. Więc no niestety nic na to nie poradzę, tak to już wygląda, ale ten róż, ten pędzel do różu Wam bardzo, bardzo polecam. Jeżeli chodzi o twarz, podkład. Jeden, jedyny podkład, który tak bardzo podbił moje serce. Stosowałam i kremy BB, wszystko fajnie, natomiast ten podkład Lasting Finish 25 godzin z Rimmela, najlepszy podkład ever, po prostu wytrzymuje wszystko na mojej twarzy. Jeszcze teraz przypudrowany Kryolanem już w ogóle jest nie do zdarcia. Jest idealny. Ja mam kolor 100 Ivory i jest w tej chwili dla mnie też bardzo, bardzo dobry. Nie odcina się. Ja go nakładam gąbeczką. W tej chwili nie wiem, z czego mam jakąś różową podróbę Beauty Blendera. Jest fantastyczny ten podkład, naprawdę nie miałam chyba, no nie miałam lepszego podkładu niż Rimmel Lasting Finish. Jeżeli chodzi o pudry, no to właśnie tak jak mówię, Kryolan jest fajny, ale ja go głównie stosowałam w grudniu, więc myślę, że jeszcze nie zasłużył. Ale na pewno zasłużył Skin 79 Oriental BB i to jest krem BB. Zaraz obrócę. Już zobaczcie, jaki jest, znaczy krem BB, puder BB, który ja w tej chwili mam na twarzy. Już się trochę świecę, bo nagrywam dla Was trochę. Ale jest bardzo jasny kolorem, ma przefantastyczną też gąbeczkę. Ja go nakładam tą gąbką, aby wzmacniać krycie i on spokojnie zastępuje podkład. Ma krycie po prostu podkładu. Robi twarz jak z Photoshopa, po prostu jest no ekstra. Nie jest to tani produkt, natomiast za efekt myślę, że warto zapłacić naprawdę. Jest bardzo wydajny. Ja już go używam bardzo dużo, to jest 13 gram. Mam go długo, używam go z 2 miesiące codziennie i dopiero dobijam do denka, a mówię, za efekt tego Photoshopu, który on daje na twarzy, spokojnie warto naprawdę za to zapłacić. Oczywiście, jeżeli tylko macie pieniądze, bo to wiadomo.
Na takie wydatki. Nie każdy lubi przeznaczać pieniążki na takie cele. I drugi to jest Manhattan, tu mam nowy, nieużywany, który mam w zapasie, Manhattan Soft Compact Powder w numerku transparentnym. To jest produkt, który uwielbiam od, nie wiem czy nie był już nawet w ulubieńcach roku poprzedniego. Jest to produkt idealnie zmielony, idealnie matujący, idealnie wykończający twarz, idealny do podkładu, do wszystkiego. Każdy znajdzie kolor dla siebie. On tutaj z boczku ma też wysuwaną gąbeczkę, więc to jest bardzo fajna. Ta gąbeczka też jest bardzo fajna. Niczego nie można, no nie mam co zarzucić po prostu temu pudrowi. Jeden z najlepszych też, jakie miałam. Za bardzo fajną cenę, około 20 chyba 2 zł kosztuje w Rossmannie coś takiego. Bardzo dobry produkt, jeżeli macie problemy z cerą tłustą, z zaświeceniem skóry, to na pewno Wam pomoże. On też ma fajne krycie, może już nie takie jak ten Skin 79, ale też bardzo fajnie kryje. I jeżeli jesteśmy przy produktach pudrowych do twarzy, to Kobo, który już jest zjechany. To jest matowy bronzer w numerze 308 Sahara Sand. I dzisiaj dobijam denka delikatnie, już widzę, że tutaj właśnie mi przybija denko. Najlepszy bronzer, słuchajcie, mam i bronzer z NYXa, który chyba sprzedam, ten taupe, jeżeli ktoś jest chętny, to dajcie znać, bo używam tego bronzeru nieustannie. Teraz mam też Wibo i go tak troszeczkę zamiennie, ale do tego zawsze kiedy się spieszę, wiem, że on mnie nigdy nie zawiedzie, że się nic nie stanie, nie zrobi mi placka. Czy jestem opalona, czy jestem mniej opalona, on wygląda zawsze dobrze na mojej skórze, także mam nadzieję, że nigdy go nie wycofają. A jeżeli będziecie wiedzieli, że go wycofują, to dajcie znać, kupię sobie z 3 opakowania na zapas, ponieważ jest to, no nie miałam lepszego bronzera i ta cena, on normalnie kosztuje około 19-20 zł, na promocji zazwyczaj jest za 11 zł, więc za taką cenę dostać tak dobry bronzer to naprawdę jest coś. I ja jestem pod wielkim, wielkim tutaj zachwytem i nie wiem, z pół roku go używam pewnie. Widziałam, że niektóre dziewczyny po bardzo krótkim czasie mają dużo większe zużycie w nim. Nie wiem dlaczego, ja może nie przesadzam z tym bronzerem, no ale jest, mimo wszystko według mnie jest wydajny i warto go sobie zakupić, bo no lepszego bronzera według mnie nie znajdziecie. Tak jeszcze jesteśmy przy twarzy, to pokażę Wam dwa korektory. L'Oreal, to jest Perfect Match, ja go zawsze kupuję na promocji w numerze, ja mam dwa. Jest fenomenalny, najlepszy korektor, kryje wszystko, kryje cienie pod oczami, kryje jakieś wypryski. Ja tutaj mam nową jeszcze zapieczętowane opakowanie, bo zużywam drugi mój ulubieniec, Eveline Art Scenic. To jest troszeczkę tańsza wersja, natomiast tą ja dorwię na promocji zazwyczaj za 19 zł, 15, 17, jakoś tak, więc to i tak nie jest źle, on spokojnie mi starcza na prawie rok, więc za taką cenę to spoko. A tutaj mam Eveline Art Scenic, który też już jest na dosyć dużym wykończeniu, pewnie to <laughs> widzicie. Tutaj zawsze pamiętajcie o tym, że warto sobie ten tutaj, tutaj jest takie zabezpieczenie, gdy kończy Wam się korektor czy błyszczyk w takim opakowaniu, możecie wyjąć to zabezpieczenie i do końca sobie wtedy wygrzebać. I to też jest bardzo dobry korektor, kryje troszeczkę mniej, tak jak widzicie, trochę tutaj mi, gdy pochylę głowę na dół, widać te sińce, ale on normalnie kosztuje coś też około pewnie 15-12 zł.
Na promocji to już w ogóle jest tanioszka, jak w Rossmannie jest promocja minus 50%. Także spokojnie możecie go dostać za bardzo fajne pieniądze, bardzo dobry korektor, nie musicie wydawać nie wiadomo ile na jakieś maki, nie maki. Dobry polski produkt, także myślę, że warto. Chyba Eveline jest polskie, dajcie znać, czy Eveline jest polskie, czy nie. I teraz może produkty do brwi. Mam aż 3 produkty do brwi i chyba właśnie rok 2016, z 2015 był rokiem moich brwi. To jest to, co się zmieniło w moim makijażu na pewno. Na pewno to były brwi. I akurat 3 produkty. Pierwszy to jest Golden Rose i to jest ten cień do brwi 104, czy tam puder do brwi. I on wygląda tak przepiękny, chłodny odcień, go mam właśnie w tej chwili na brwiach. I ja na przemianie stosuję go z kredką z Catrice w numerze 040 Don't Let Me Brown. I na zmianę, raz to, raz to, po prostu jak skończyła mi się kredka Catrice, wróciłam z powrotem do cienia i na tą chwilę po prostu używam tego cienia, ale obydwa produkty są fantastyczne, obydwa produkty mają idealny kolor jak dla mnie. Wiadomo, to jest bardziej wydajne, natomiast wydaje mi się, że cieniem troszeczkę dłużej się trzeba pobawić niż kredką. Kredka jest szybsza w aplikacji, ale dla mnie to nie robi różnicy. Także i to, i tutaj ta kredka, też bardzo ładny kolor, może Wam pokażę. Chociaż ona jest taka woskowa na dłoni, ciężko jest ją pokazać, jak ona wygląda. Ale jest to chłodny odcień bez czerwonych, bez pomarańczowych tonów, jakichś tam żółtych. I z tyłu ma też bardzo fajny grzebyczek, który można sobie wyczesać, dosyć miękki, także jest spoko. I trzecią rzeczą do brwi, którą jest hitem tego roku, to jest Essence Make Me Brow. To jest podróba tego Gimme Brow, ja mam w numerku 1. Malutka, malutka szczoteczka. Ładnie wyczesuje brwi. Jeżeli troszeczkę się przesadzi z cieniem czy kredką, można wtedy tym wyczesać. Utrwala, nadaje kolor. On ma też w sobie takie mikroskopijne włoski, które tak zagęszczają po prostu nasze brwi. Bardzo dobry produkt. Za cenę około 10 zł lepszego nie dostaniecie, także polecam Wam. I ta mała szczoteczka jest super. Na pewno rewolucja w tym roku. Ja nie używałam raczej żeli do brwi, bo zawsze albo te szczotki były za duże, albo one nic dla mnie nie robiły, to był zbędny produkt. Natomiast w tej chwili nie wyobrażam sobie już makijażu brwi bez właśnie tamtego żelu. Jesteśmy przy brwiach, to pokażę Wam maskarę do oczu, która naprawdę podbiła wszystkie, przebiła wszystkie. Ja ją zaczęłam jakoś używać październik, listopad, coś takiego i to jest PUPA Ultraflex. W życiu nie miałam lepszej maskary. To jest maskara, która na Vispolu kosztuje 59 zł. Nie wiem, jak wygląda to w Douglasie, pewnie jest drożej. Ale naprawdę jest to najlepsza maskara. Teraz muszę sobie zamówić drugą. Ja ją reanimowałam już 4 razy. Nie pozwalam jej zaschnąć. Przefantastyczna szczotka i po prostu ja z tej maskary chyba wyduszę wszystko. Jest tak dobrą maskarą po prostu. I mimo reanimacji nic się z nią nie dzieje, nie pogarsza się jej stan, nie pogarszają się jej właściwości.
Po prostu wydłuża, pogrubia, robi wszystko, rozczesuje idealnie, także naprawdę cudowny tusz do rzęs. Ja ją kupiłam w Rossmannie za 19 zł. Teraz widziałam znowu, że w Rossmannie są pomadki Pupy. Czekam, aż wrócą te maskary za 19 zł i wtedy co najmniej dwie sobie kupię, bo są zarąbiste. Naprawdę najlepsza maskara, jaką miałam chyba w całym swoim życiu, także to o czymś świadczy. I produkty do ust. Tego oczywiście, jak wiecie, u mnie musi być najwięcej. I zdecydowany kosmetyk, zdecydowana pomadka, która po prostu zdetronizowała wszystkie pozostałe. To jest Revlon 075 Lollipop. I to jest to masełko do ust. Wygląda tak, taki fuksjowy kolorek. Po prostu gdy nie wiedziałam, co nałożyć, nakładałam to masełko, bo to jest szybkie. Gdy usta są spierzchnięte, nakładam to szybciutko, super ekstra wygląda. Także czego chcieć więcej. Łatwy w aplikacji, dosyć długo się utrzymuje. Jeżeli się zjada, to się zjada równomiernie. Po prostu taka pomadka na każdą sytuację, na każdą awaryjną sytuację, na każdą złą sytuację. Wtedy, kiedy nasze usta wyglądają i fantastycznie, i kiedy usta wyglądają beznadziejnie. Na po prostu ever. Pobiła wszystko ta pomadka. Ale to pewnie wiecie, jeżeli oglądacie moje filmiki. Kolejną, po którą sięgałam bardzo, bardzo często przez cały rok, to jest ta kredka z Rimmela. Jest taka już zjechana tutaj już w ogóle. Pięknie pachną i dają też przecudowny kolor. Ja mam chyba z 4 kolory tego Rimmela. Fajnie, gdyby wypuścili matowe, może w nowej serii. I te kredki też są fantastyczne. Nakładają się bezproblemowo, utrzymują się bardzo ładnie, do tego nawilżają usta, a szczególnie ta, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, nie wiem, czy to nie był kolor 210, 310. Bardzo dobra, dobra pomadka. Uwielbiałam ją i też sięgałam po nią prawie tak często jak po tamtą z Revlonu. Ale to też wiecie z moich filmów. Kolejną, która też podbiła moje serce, to jest PUPA, I'm PUPA i to jest numer 405. I to jest taka mega rażąca, nie wiem jaki to jest w sumie, to już nie jest fuksja. Uwielbiam jej zapach. Bardzo mocno napigmentowana pomadka, bardzo długo trwała, bardzo dobrze utrzymująca się. Przepiękne opakowanie i też dołącza do grona tych pomadek, po które sięgałam najczęściej. I konturówka do ust, którą bardzo lubiłam, to jest Essence Lip Liner 15 Honeyberry. Przefantastyczna, przemiękka. Ona wpada, przepraszam za SMS-a, to jest róż, który wpada delikatnie w fiolet. Bardzo fajny produkt, szczególnie na jesień, ale cały rok tak naprawdę ją używam. Jest bardzo mięciutka, za to ją lubię. Będę musiała chyba już ją naostrzyć. Bardzo dobry produkt, także spokojnie polecam Wam sięgać po te konturówki, są tanie i dobre. I ostatnią to jest NYX matowy. W tej chwili znalazłam już kilka nawet fajniejszych pomadek niż te matowe NYXa, natomiast tą cały czas bardzo lubię, utrzymuje się bez problemu. Jeżeli mam jakieś wesele, jakąś imprezę, na którą chcę, abym, wiecie, miała usta pomalowane i nie musiała co 5 minut latać do lusterka, sięgam po to. Też mocny, bardzo ładnie wygląda na moich ustach, ja się bardzo dobrze czuję w takim kolorze fuksji, tak jak widzicie. I ta pomadka jest naprawdę super, te pomadki z NYXa, one niestety są już wycofane z Douglasa, ale są stronki, gdzie jeszcze spokojnie w tej chwili dostaniecie. Jeżeli chodzi o makijaż oczu i o cienie, To jest jedna, jedyna paleta, która przebiła dosłownie wszystko. Chocolate Bar, Too Faced i to jest ta podstawowa wersja Chocolate Bar. I po prostu ja kocham tą paletę. Nie miałam w życiu lepszej palety. Mam teraz palety, które są równie dobre, ale jednak jeżeli chodzi o... Pan kurier idzie, ale to chyba nie do nas. Jeżeli chodzi o konsystencję, jeżeli chodzi o pigmentację, jeżeli chodzi o rozprowadzanie, blendowanie, utrzymywanie, najlepsza paleta ever. Mam ochotę na Semi-Sweet, ale ona jest dosyć podobna, dlatego no na razie nie mam kasy na takie rzeczy, wiadomo, wiecie. Ślub na głowie, inne wydatki, aparat to niestety na razie o Semi-Sweetie mogę sobie pomarzyć, ale uwielbiam tą paletę, naprawdę, każdy cień lubię. Jedne są bardziej, inne mniej zmaltretowane, ale naprawdę kocham tą paletę. Jedyne chyba, którego nie użyłam, to jest ten taki khaki zielony kolor, którego nie użyłam, ale resztę cały czas maltretuję. Na początku ją trochę oszczędzałam, teraz już wiecie. Non stop jest w użyciu i cały rok, naprawdę ja ją chyba dostałam na gwiazdkę jakoś w tamtym roku. Czy nie wiem na co w sumie, ale jakoś no mam ją pewnie z rok i naprawdę jest zajeżdżana. I ostatnią kategorią, którą Wam chciałam pokazać tutaj, to są lakiery do paznokci. I jako pierwszy Sechevit po prostu przebił wszystkie utwardzacze, przyspieszacze, wysychacze, wszystko. Sechevit najlepszy. On już troszeczkę zgęstniał mi, ja kupiłam sobie Seche Restore, rozcieńczyłam go i dalej jest ok. Utrzymuje każdy mój lakier bardzo długo. Sprawdza się świetnie, szybciutko wysychają lakiery, także nie mam problemu dzięki niemu z niczym. I lakiery, które bardzo polubiłam, to ta seria Maybelline w tych pudełkach i to mam 06 Deep Red. Bardzo dobra, już mi zostało chyba tylko tyle, więc naprawdę jest wyjechany na maksa ten lakier i też go już rozcieńczałam, niestety on zasechł dosyć szybko. I szczególnie lakiery Rimmela, seria Rity Ory i ta 60 sekund. Tutaj pokazuję Wam dwa przykładowe, które ostatnio bardzo sobie upodobałam i polubiłam. I to jest 513 i 340. I seria Salon Pro, czy Kate Moss, czy nie jest, tam z jej podpisem, to akurat mam 703 Rock and Roll, też bardzo fajne, one mają super pędzelki, schną błyskawicznie i utrzymują się rewelacyjnie na paznokciach, także ja niczego więcej nie potrzebuję. Zobaczcie, jaki fajny pędzelek, no jestem zwolenniczką tych dużych pędzelków, jednak to bardzo ułatwia i przyspiesza całe malowanie paznokci. Także tutaj te lakiery uwielbiam. Dajcie znać oczywiście, co jest waszymi ulubieńcami roku. Ja Wam może nie pokazałam jakoś tak bardzo, bardzo dużo tych kosmetyków, ale pokazałam Wam te, które przebiły po prostu wszystko i są hiciorami na maksa. Bardzo je polubiłam, sprawdziły się u mnie i każdemu z czystym sercem mogę je polecić. Tutaj w niektórych przypadkach musicie tylko dobrać sobie kolory pod siebie i tyle. Także dajcie znać, czy miałyście te produkty. Koniecznie piszcie mi o Waszych ulubieńcach roku i zapraszam Was na Instagrama, Facebooka i do subskrypcji. Pa, pa!